Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie po kolejnej dłuższej przerwie z Counter Strike Global Offensive i w sumie nie tylko tej gry. Zapraszam was na kolejny odcinek Dowodu Zbrodni z serii Zgłoś Cheatera w Counter Strike'u Global Offensive. No i tym razem to nie jest demko podesłane przez kogoś z was, tylko po prostu ja grając razem z moim znajomym Trowim, którego powinniście również kojarzyć z różnych materiałów. Napotkaliśmy właśnie cheatera, a nawet dwóch wam powiem, z tym, że jeden dostał już bana, więc o nim powiedzmy, że nie będę opowiadał zbyt długo, tylko wspomnę, który to był. I oczywiście, tak jak widzicie, nie jestem to ja, bo akurat śledzę z samego siebie, ale będzie to inny jegomość. Jak to mniej więcej wyglądało? Otóż graliśmy, tak jak widzicie, na Nuke'u. Ja to już przewinę może na pierwszą rundę, żeby tutaj się nie strzelali, żeby nam nie zagłuszać tutaj materiału. Zatem graliśmy na Nuke'u. Na początku startowaliśmy po stronie Terro. Ja tutaj będę przewijał te rundy i jak zobaczycie, bardzo gładko nam szło. Jeszcze mamy 0-5. To jest skończy się naprawdę na wysokim wyniku. Dosyć ładnie nam szło. Możecie zobaczyć statystyki przeciwników, że mieli 3 kile, 2, 4, 2, 3. Więc to jest naprawdę bardzo mało. Szło nam jak z płatka. Miałem tutaj 7. Więc naprawdę nie było praktycznie oporu ze strony przeciwników i myśleliśmy, że po prostu będzie to prosta, łatwa gra, którą po prostu wygramy najzwyczajniej w świecie. No ale niestety po zmianie stron, tuż po zmianie stron, pierwsza runda, czekajcie, to jest ostatnia, teraz była zmiana stron. Przełączę sobie teraz na Locker Easy. Locker Easy to jest koleś, który dostał już bana i dosłownie w pierwszej rundzie był już odpalony. Zobaczcie, że on nawet teraz, o widzicie, był taki przeskok w górę, ruch myszki był taki gwałtowny, dlatego że on prawdopodobnie był zaltabowany, był na pulpicie i coś odpalał. W momencie, kiedy właśnie wracacie do gry, to właśnie tak myszka wam reaguje. Zobaczcie, że tamci na niego czekali, doskonale wiedzieli, że on się odpalił. No i koleś na pewno miał WH. Czy miał w auto-aima, tego niestety nie wiem, bo nawet go nie podglądałem, gdyż wiedziałem, że dostał już bana wchodząc na jego profil. Zobaczcie, że mnie nie mógł tam widzieć, bo byłem jeszcze za ścianą. No ale jak widać, strzelał do mnie bez problemu. O, tutaj dostali w plecy, no siłą rzeczy mając WH nie mogą widzieć to, co się dzieje za nimi. No i tutaj tą rundę akurat udało nam się wygrać. Przeżyliśmy to. Tam jeszcze był jeden koleś na górze. Ten go chyba ściągnie, z tego co pamiętam. A nie, jednak zginął. Ale wydaje mi się, że ogólnie ta runda będzie dla nas. Ja jeszcze tak z ciekawości tutaj sobie zobaczę. Chociaż tak już z ciekawości, dla przypomnienia, o, ten zszedł na dół, a bomba była w ogóle w mainie. Nie wiem, po co on tam poszedł. A nie, sorry, on to przegrał. Dobra, on to przegrał. Dostanie po prostu w plecy. Nie spodziewał się tego. Także naprawdę bardzo ładne zagranie z jego strony. Zatem nie będziemy już patrzeć, jak on ginie. Przewijmy sobie do kolejnej rundy. I tym razem weźmy na Infinity. Zobaczmy, że ten jegomość dosłownie identycznej sytuacji tutaj będzie, że będzie czekał na spawnie, bo jest altabowany, jest na pulpicie i prawdopodobnie coś wgrywa. Zobaczcie, że teraz będzie dosłownie ten sam ruch, bo najzwyczajniej w świecie powróci do gry. Na pewno nieraz już tak robiliście i zauważyliście, że wam myszka gdzieś tam odleciała. Także zaraz powinien nam wrócić i będziecie to dokładnie widzieć. No dawaj, Infinity. Tamci w ogóle już popadali. O, właśnie, to był ten moment. No i wraca. No już od razu pierwszy moment, pierwsze kroki i zobaczcie, że idealnie będzie się patrzył na typa, na Heisenberga, który tam stoi przy wentach. Teraz jeszcze pewnie coś tam sobie ustawia i zobaczcie. Cofnie się. Tak, zobaczcie. Idealnie patrzy ten punkt, gdzie ta osoba stoi. No, tamci nie mogli dać infa, bo sami tam się nie patrzą, więc no, ewidentny WH. Auto-aima nie zauważyłem u tego kolesia, ale WH ma na 100%. W poprzedniej rundzie tylko locker się odpalił, tutaj jak widać właśnie ten jegomość włączył cheaty. No i cóż, no, kolejni cheaterzy w grze, nawet tym razem w mojej grze, aczkolwiek mi się to rzadko zdarza. Poza tym ostatnio bardzo mało grałem w Counter Strike'a i to była moja, może nie wiem, trzecia gra od miesiąca czy nawet dwóch, więc sami widzicie, że cheaterzy są ciągle wśród nas i tak w sumie z Trowim się rozwodziliśmy na tym, że prawdopodobnie jest to wina ciągłych promocji na tą grę. Ludzie ciągle zakładają nowe konta, żeby właśnie cheatować, żeby jakoś zarabiać na skinach. Także no, kombinują na wszystkie strony, no i niestety odbija się to na naszych grach, na naszych osobach, które chcą po prostu sobie normalnie pograć. No i cóż, nic nie zrobimy. Jedynie właśnie możemy tworzyć takie filmiki i nakłaniać do tego, aby ludzie zgłaszali takie osoby.
No cóż, słuchajcie, no was siła, mam nadzieję, że zgłosicie tego jegomościa. Oczywiście pamiętajcie, że musicie być zalogowani, jeśli wchodzicie przez stronę internetową, bo jeśli koleś będzie miał ustawiony profil prywatny, to niestety takiej opcji nie będziecie mogli dojrzeć. No i klikacie po prostu więcej, zgłoś naruszenie zasad, następnie zaznaczacie prawdopodobne oszukiwanie w grze. No i wpisujecie regułkę, którą oczywiście Wam podałem w opisie tego filmu. Także ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału i mam nadzieję, że kolejny cheater dostanie bana. Będziemy to śledzić na bieżąco. Jeśli ktoś zauważy, że już dostał bana, to może mi napisać wtedy. Zaznaczę to na filmiku, że sprawa jest zamknięta. No i cóż, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Hej!